Spotyka się dwóch kumpli przy piwie. No i jeden zaczyna narzekać. Wiesz, bo ja mam taki wstydliwy problem. Jaki to problem? No bo ja sikam na dwa strumienie. Słuchaj, stary, ja też miałem taki problem i sprawa u mnie wyglądała tak, że poszedłem do tego lekarza, 5 minut, 5 dych i załatwione. Więc facet posłuchał kumpla i zadzwonił do lekarza, stawia się na wizycie, lekarz go pyta, co się dzieje? Wie pan, no bo sikam na dwa strumienie. Dobrze, to proszę pokazać penisa. Facet zdejmuje spodnie i 5 minut i lekarz mówi: 100 złotych. Ale jak to? Przecież mój kolega zapłacił 50. Tak, ale on miał od szminki, a pan ma od gówna. Boże, to był chyba jeden z najbardziej męskich żartów i najbardziej chamskich, jakie opowiedziałam. Podobało ci się? To plus i serce i widzimy się częściej.